Hej, cześć, jestem Haksiu, witam wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj są standardowo wyniki konkursu na Nitro, które mogliście wyda- wygrać właśnie w tym tutaj odcinku. Em, Co trzeba było zrobić? Trzeba było zostawić łapkę w górę, subskrypcję e, razem z dzwoneczkiem oraz e, napisać komentarz pod tymi wszystkimi filmami, co tutaj widzicie na górze, czyli tym, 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 tym. No i do wygrania było Nitro, e, no i dzisiaj po prostu rozlosujemy, kto wygrał Nitro, więc sobie w takim razie przejdźmy już e, na stronkę. Więc e, w takim razie tutaj wklejamy linka z e, konkursem, e, tutaj zaznaczamy tą opcję. No i zobaczmy w takim razie sto pięćdziesiąt komentarzy, zobaczymy w takim razie, kto wygrywa, więc co, mm, właśnie, jeszcze tylko zanim wylosuję, pamiętajcie, e, jutro albo pojutrze postaram się jakiś konkursik też wam znowu zorganizować, więc subskrybujcie, aby nie pominąć. Ogólnie też zostawcie subskrypcję, ponieważ lecimy po sześć tysięcy do końca tego miesiąca. Mam nadzieję, że się uda, już niewiele brakuje. Em, No ale dobra, e, więc w takim razie wylosujmy i wygrywa, w takim razie wygrywa tutaj e, banan, dobra. Dobra, więc w takim razie sobie sprawdźmy, ja sobie tylko tutaj skopiuję nick e, i lecimy w pierwszym odcinkiem. Ja sobie ogólnie już wcześniej tutaj przygotowałem, żeby nie, nie czekać po prostu. E, I dobra, tutaj jest. E, Zobaczmy sobie tutaj w takim razie, tutaj jest, tylko czekajcie, gdzie jest, e, tu jest, dobra. Zobaczmy sobie tutaj w takim razie, czy jest, dobra, tutaj też jest, czyli jest już szansa, że będzie wygrany po raz pierwszy w sumie e, z pierwszych, że tak powiem, bo zawsze to było tak, że pierwsza osoba nigdy nie miała komentarzy. E, I zobaczmy sobie tutaj i wszyscy, wszędzie ma, więc e, gratuluję, napisz mi tutaj ni-, swój nick, hashtag tak, abym mógł po prostu do ciebie napisać i ci przesłać po prostu nitro. E, no i co, to by było tak naprawdę na tyle. Pamiętajcie, jutro, e, też się pojawi jakiś konkursik, jutro albo pojutrze. Mam w ogóle też w planach bardzo fajny odcinek, już go mam nagranego, więc, e, jakoś w piątek powinien się pojawić, e, więc subskrybujcie, aby nie pominąć. E, no i co, to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!